Co jeździ?
Traktor.
No ale macie ko. Uwaga, panie Maciusiu, turbo jedzie. Uwaga i ziu. Uwaga, turbo. Co?
Weź mu to niebieskie pomarańczowego, to nie karetka.
Dobra, jedziemy, uwaga. Turbo. Masz dopalacze. I na krechę. Rozpędzisz się ładnie zaraz. Ola, nie, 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 tego nie rozpędzaj. Puść mnie. Turbo i jedziesz.
Normalnie wal!
Na krechę. Równo, Ola, równolegle, nie pługiem. Maciek, turbo dojeżdża. Gotowość i jedziemy. Ciach.
Daj, ja to nagrywam. Uwaga, patrzcie, jak przyspieszy. Poszedł! Normalnie wyścigówka, tylko sygnał. Ija, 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 ija. Syrena, tylko na nogę by mu się trochę przydała. Ta niebieska opaska, co ma na szyi świecąca. I normalnie karetka, tylko pomagać nie umie. Trochę się przyspiesza. Poszedł! Normalnie nie mogę!
Czuję się, jakbym wypychał kulę bilardową po prostu.
Jeszcze raz wrażenia?
Czuję się, jakbym kulę bilardową wypychał.
Proszę Państwa, mały zaraz skoczy. I poszedł! Poszedł kula bilardowa! Toczy się, toczy, czy się dotoczy, proszę Państwa! Doganiamy, doganiamy, doganiamy. I turbo dwa dwoje. Bru, poszedł! Czy się na pewno dotoczy?
Ostatnie turbo na tej
Ostatnie, ponieważ, proszę Państwa, jak tu idzie z górki. Jadąc y, trasą obok, wykryłam do, y, lisią norę, a zjeżdżając drugi raz, znalazłam krem. Proszę Państwa, Małysz gdzieś tam z przodu nas wyprzedził. Proszę Państwa, czy my go dogonimy? Ależ tak, oczywiście, że się da. Jadę z nią. Proszę Państwa, tutaj super mini małysz na wstecznym. A tam nasz kochany Małysz jedzie, jedzie, czy dojedzie. Wjeżdżamy na główną drogę. Proszę Państwa,
Halo?
jak wyścigi. Przeciwnik dogania Małysza. Za kawałek będzie widoczna. Proszę Państwa, ja tu walczę o życie. Proszę o drobne oklaski chociaż. Ja tu się walczę o życie. Mikromałysz po wywrotce. I nasz Małysz. Małysza dogania przeciwnik. Kto zwycięży? Proszę Państwa, czyżby nasz polski Małysz został w tyle? O matko boska, co za ślizgawka! Skoki narciarskie! Dojechał do mety jako pierwszy. Proszę Państwa, nasz polski Małysz.
No, nie uciekaj, piąteczko. Yo.
Panie mikromałysz, pochwali się pan.
Maciek śmiesznie w tych moich rękawiczkach wygląda.
No mówię Małysz, no.
Chodźcie, pojedziemy jeszcze.